Jesteśmy w Decathlonie i teraz sobie sprawdzimy dwa nowe napoje. Guava. Znaczy <laughs> nie to, że w Decathlonie kupiliśmy te napoje, tylko po prostu Miłosz coś tam chce dokupić, a ja sobie sprawdzę. Guava. Słodki, ale taki mało wyrazisty. I chupa chups. To myślę, że będzie dobre. To jak Mirinda jakieś, tak?
No.
Fanta. Ale przecież jaki chupa chups? No ale to smakuje normalnie jak Mirinda. I co, czyli nie?
Nie.
No dobra.
Myślę, że będzie dobre.
Czyli guava nie. Nie, Mirinda Fanta. Dobra, Mirinda Fanta. Chupa Chups. W ogóle zero, zero smaku jakiegoś innego. Ta guava jest taka gęsta. Coś jakby się piło syrop. Słodka, gęsta. O nie. Miłosz chciał kupić na te...
No
Ja miałem, wysłał mi to właśnie, ale sobie... Witajcie w nowym pięknym dniu. Zaraz pokażę tobie, jak ja wyglądałem w wieku Miłosza. Ale zobacz, patrz jak ja przystojny byłem. Pokaż six-pack swój, pokaż. Poznajesz tego gościa, przystojniaka?
przynieść
Co to jest?
Nie znasz?
Nie znam.
Nie mów, że nie znasz go.
No nie wiem.
To jestem ja.
Serio?
No to serio. Widziałeś to?
No.
Jak? Ciężko się przyzwyczaić do tego, co?
No.
Ciężko, jak ludzie patrzą na mnie teraz, a ja im mówię, że kiedyś byłem szczupły, ale nie, ty masz mięśnie.
Na razie niech se wezmą jedną, jak będzie im się...
Ja ich nie miałem. To im się ciężko po prostu przestawić. Przestawić się jest ciężko takim osobom. Jak to jest możliwe, że on mógł być kiedyś szczupły? Tutaj jest taki wiaterek, że gdzieś tam jakiś dmuchaniec uciekł, ale widzę, że na skuterze. I co? Tutaj chłopakom uciekła, a on co, wziął i pojechał? Tutaj koleżanka z klasy mojej byłej nabija się ze mnie, że nie zrobię minuty tego planka.
2 minuty.
A, 2 minuty. Dobra. <laughs> A ten nagrywa też, tak? Mierzysz czas? Masz stoper?
Tak.
Zobaczymy, ja nie jestem przygotowany, ale zobaczymy. Synuś, dam radę?
Powiedziałem, że koleżanka z klasy twojej byłej.
No to kto po... Koleżanka z mojej byłej klasy.
O, to lepiej.
Dobrze, okej. Którą spotkałem nad morzem. Całkiem przypadkiem. <laughs> Całkiem przypadkiem.
4.
Ale troszeczkę niżej dupka. No to ma być deska, to ma być deska.
No kurde, nie mogę niżej. Dobra, nie dekoncentruj mnie.
To nie jest deska.
Słuchajcie, przecież chłopak tyle już wytrzymał, to 10 sekund.
Będziesz miał doliczone minutę, sekundy karne, bo to jest za wysoko. Tyłek jest za wysoko. Masz jakieś ostatnie życzenie?
Nie gadaj.
Może jakieś przesłanie dla widzów? Nie róbcie tego w domu.
Jak będzie pół minuty, to mi powiedz.
Może chciałbyś kogoś pozdrowić, z kimś się pożegnać?
Mamę, tatę i psa.
Ale pozdrawiam.
Bo robił deskę i zdechł.
Chcę skończyć to. Które, ile jest?
Niżej 4 litery.
38.
Kurde, co 10 miałeś mówić.
No to było 48 było, jak powiedziałeś, że mówił to 10. 28.
Chcesz się z kimś pożegnać?
Nie, teraz już chcę blisko.
18.
No i co, Sylwia? Co? No? Gruby? Jak? Daje radę?
8. 6. 5, 4.
Nie chcę więcej, bo może by było do 3 minut.
Koniec.
Dobra. Dziękuję. Chłopaków zainspirowałem i teraz oni robią deskę.
Wojtek odpadł.
No.
To dłużej.
Ej, pupę niżej troszeczkę.
No właśnie! Desko!
Kłodą! On nie ma pata, ja już nie wytrzymam.
A ty wytrzymujesz tyle, Marcel?
Nie mam pata. Ja odpadłem przez Jankę i Wojtka.
Dobra, to jeszcze raz.
No.
I...
Marcel teraz przypomniał i faktycznie, że w tym roku czego nie robiliśmy?
Nie kopaliśmy nigdy dołu w tym.
W tym roku.
No.
A wiesz, że ja mam łopatę?
Wiem. I to jest taka u nas niby tradycja, bo zawsze co roku kopaliśmy dół. W tamtym roku na przykład stworzyłem basen.
Mama się zatrzymała, żeby pogadać z drzewami. Słyszysz to? Raz.
Jeśli myślisz, że taty kanał jest słaby.
<laughs> Nie odezwał się. Odezwij się, jeśli myślisz, że Marcela kanał jest słaby. Kobiety twierdzą, że po przyjęciu szczepionki Pfizera urosły im piersi. Kasia, jaką brałeś szczepionkę? A, to szkoda. Ja jeszcze się nie szczepiłem. Nie wiem, czy w związku z tym, że znowuż idzie ta czwarta fala i że to jest w jakiś sposób nieuniknione. Ja do tej pory się tak nie wypowiadałem za dużo na ten temat, bo nie jestem ani antyszczepionkowcem, ani jakoś nie jestem przekonany do tego, żeby się szczepić. Gdzieś tam moja pozycja jest, powiedzmy, w tym temacie neutralna, ale czekam, zobaczymy, jak to się wszystko dalej ułoży. Natomiast póki co się nie szczepiłem Nie chciałem się szczepić, ale nie wiem, czy nie będę zmuszony. I na pewno nie będę Pfizera, bo piersi już mam. Duże. Nie, no oczywiście żartuję sobie z tym. Jakiś czas temu chłopak z tego kanału napisał do mnie, żebym dał mu wyzwanie, bo napisał do 100 youtuberów, żeby dali mu wyzwanie. No i dałem mu związane z bieganiem, bo akurat skończyłem swój trucht taki i mówię, <laughs> na Instagramie od razu mu odpisałem i zrobiłem zdjęcie, zrób przebiec tyle w tym czasie. No i jak myślisz, udało się? Myślisz, że dał radę?
Nie wiem.
Nie wiesz?
Obejrzę.
Miłosz ma dosłownie niespożyte... Aha, on nad morzem teraz jest. Ma niespożytą energię, patrzy jego relacje, poszedł biegać i zobaczył gdzieś... A no właśnie, w lesie i zobaczył wiewiórkę. Myślę, że jak wróci, będzie zadowolony. I tu jest wiewióreczka. W ogóle Kasia Miłosz mi powiedział wczoraj coś takiego, że 2 tygodnie to już jest za dużo z nami, że on potrzebuje takiej ciszy. <laughs> Że po prostu, żeby była cisza. Dlatego jak on wczoraj został w domu na 2 czy 3 godziny sam, to mówi, że był zadowolony. Bo było cicho, było spokojnie, że potrzebuje, bo cały czas coś gdzieś albo się dzieje, albo Marcel gada, albo my gadamy. Także rozumiem go i dlatego pewnie on też chciał się wyrwać, pobiegać, poszedł nad morze samemu. To też jest dobre. A Milo powrócił, powraca pomału do gry na kendamie. Takie kendamy znajdziesz na naszej stronie Mazur Shop. Wracamy na plażę. Ciekaw jestem, czy będzie...
Wybieram czysto plażę, plażę.
Czy nie lepiej jednak przesunąć?
Tak, chyba tutaj będzie dużo. Ja może nagram pożegnalnego...
Tak. Po angielsku powiedz.
No co, no nie świeć mi tym.
Aha.
Ja nagram pożegnalną sekwencję. Dzięki za oglądanie, cześć. No, możesz mi nie psuć klimatu?
Okej.